Siema, jest 21, nie wiem, czy wy to widzicie. Już teraz widzicie. Moi drodzy, ten odcinek będzie spóźniony. Miał być o 16, bo chciałem się trzymać ogólnie regularności podczas naszego maratonu a la Daily, czyli wakacje z Martioszem, ale nie będę przedłużał, nie chcę, żeby ten odcinek był jakoś strasznie montowany.
Sweats.
Mamy focha aktualnie z Premierem Pro, więc <laughs> dzisiaj nie będzie jakiegoś fajnego odcinka. Chciałbym wam tylko powiedzieć, że jestem. Chciałbym was zaprosić do walki z zasięgami i ucinaniem w sumie zasięgu przez YouTube'a. Macie tutaj odcinek ostatni z OME, no i gdzieś w karcie będziecie mieli, nie wiem po której stronie, ogólnie całą kartę do playlisty z OME. Bardzo wszystkich zapraszam, bo to, co robi YouTube, to ostatnio jest hicior. Jeżeli chcecie pomóc, to zapraszam na OME. Możecie tu zostawić łapkę i suba tam na dole i napisać coś w komentarzu, żeby podbustować ten odcinek. No to tyle ode mnie. Trzymajcie się tam wszyscy, do zobaczenia już wkrótce, idę robić trening. <laughs>